<laughs> Kurwa, nie wierzę! Udało się! <laughs>
Wiedziałem.
Lecą do Lombardu jak poprzednio! Za nimi! Strzelać plazmą na oślep! Żeby było bardziej dramatycznie!
Hold on to your
Sto na godzinę w terenie zabudowanym! Jak Kubica! Kubica się rozjebał, walu prąd zwalniający hamuj! Nigdy w życiu! H W D P policji! Rura!
Wysokość tysiąc pięćset, tysiąc czterysta, tysiąc, osiem tysięcy, tysiąc. Janusz, wyrównaj lot, bo się pożygam! Przeleć nad tamtymi ruinami. Halo.
Pronto, komandore bombardiero?
Przy aparacie.
Uff.
Czego chcesz? Tłusta kupa gówno.
Mio genial strategio S uno minus. Che la differenza persone pronto di telefono. C'era due pronto di telefono. Comprehendi epic fail. Arrivederci, comandore Beio.
Donna mama! S. Kurwa, rozłączył się. Ach! Pierdolona jednorazówka.
Panie kapitanie, tam jest jeszcze jeden! Dobra, y, to moc na maksa. Dobra. I pyst w kutasa! O kur... ale pobór mocy!
Przepraszam.
Nie wierzę! Minerał istnieje! Kurwa mać!
Hehe, <laughs> jak mawiał Kutang Pan, i dosko się czuje, i wszystko kapuje, i na lekkiej fazie, wciąż trybie i jarze.
Matko Boska, gówno ożyło!
Dobra, to już ostatni. Pora nadać komunikat do bazy alfabetem Korkiego. Co jest, k***a, nie działa? Zupełnie jakby ktoś pod antenę. Ożeż ty k***a.
Tu będziemy bezpieczni. Świątyni nie ruszą.
U nas Pan Jezus nie zginął na krzyżu! Żył dostatnio! Chodźmy do domu, zanim przyjedzie policja. Plutonowy bomba. Czas za jak skurwol po mięsnym. Teraz już kapitan. Witaj, ojcze Pio. Daj spokój, Tytus. Stare dzieje. Skończyłem z tym dawno. Teraz już tylko Pio. Słuchaj, Franek, muszę cię prosić o ostatnią posługę. Czy potrafisz jeszcze odprawiać egzorcyzmy? Znowu ktoś się zmienił w nadesrała. To będzie kosztowało ekstra.